Panie Jacku, panie Jacku, zapraszam na degustację. Jedna moja znajoma, bliska kierownictwu partii, jest świetną bizneswoman. Ona od miesięcy walczyła z zamachem Unii Europejskiej na polskie rolnictwo.
Co robiła?
Przetwarzała ładunki tranzytowe na ładunki osiadłe.
Znaczy, nie dowoziła pszenicy ukraińskiej tam, gdzie miała, tylko składowała w Polsce.
Gdzie też już nie miała, bo Unia zatkała wszystkie nasze magazyny, więc ta moja znajoma to zboże zmieliła i teraz produkuje wspaniałe wypieki. Spróbuje pan ciasteczko techniczne?
Techniczne?
Ze zboża technicznego powstaje mąka techniczna, więc wypieki są techniczne. Na rynku już się pojawił chleb techniczny, bułeczki techniczne, makarony techniczne.
Skąd właściwie ta nazwa? Techniczne.
Też się zastanawiałam. Wie pan, może dlatego, że już raz się sprawdziła. Pamięta pan przed przełomowymi wyborami, dzięki którym odzyskaliśmy niepodległość.
4 czerwca 89.
Październik 2015! Jak można nie znać historii swojego kraju? Wstyd! Przed wyborami prezes przedstawił premiera technicznego.
Pana Glińskiego.
Był nim obecny minister Gliński, który tyle zrobił dla kultury polskiej, że upowszechniło się przekonanie, że jak się coś nazwie techniczny, to z tego wyrasta coś patriotycznego, coś wspaniałego. I to zboże jest patriotyczne, ono jest polskie.
Ale
Proszę się poczęstować.
to było kontrolowane?
Wyrywkowo.
Leszek Miller miał rację, jak mówił, że zrealizowaliście to, z czym chcieliście rzekomo walczyć. Robaki w jedzeniu.
A nieprawda, bo jak się czasami zdarzają robaki, to one są kierowane do pierogów technicznych z mięsem. Owszem, może pan będzie musiał wypluć, jak pan natrafi na
Na pestkę?
Na pestycydy mogły się zaplątać. No, niech pan coś z tego zje, nie może się zmarnować, pan wie, ile to kosztuje.
Chyba wyroby z mąki technicznej są tańsze niż z prawdziwej.
A nic podobnego. Przecież firmy, które podjęły trud ratowania polskiego rolnictwa, muszą mieć jakiś zysk. Szczególnie, że ta moja znajoma teraz gwałtownie inwestuje w nowy sprzęt do konwojowania. Prezes nakazał od piątku tranzyt tylko w zaplombowanych wagonach kontrolowanych przez SMS.
Może GPS?
Powiedział chyba SMS, ale nieważne. Ważne, że prezes włączył się osobiście do ochrony pociągów przed partyzantką opozycji. Prezes oddał połowę swojej ochrony. 40 radiowozów już mknie na granicę.